Nauczanie domowe, dwudziestego trzeciego czerwca. Księga Rodzaju, rozdział piętnasty, wersety od pierwszego do dwunastego oraz siedemnasty i osiemnasty. Pan tak powiedział do Abrama podczas widzenia. Nie obawiaj się, Abramie, bo ja jestem twoim obrońcą. Nagroda twoja będzie sowita. Abram rzekł: O Panie Boże, na cóż mi ona, skoro zbliżam się do kresu mego życia, nie mając potomka? Przyszłym zaś spadkobiercą mojej majętności jest Damasceńczyk Eliezer. I mówił: ponieważ nie dałeś mi potomka, ten właśnie zrodzony u mnie sługa mój zostanie moim spadkobiercą. Ale oto usłyszał słowa: nie on będzie twoim spadkobiercą, lecz ten po tobie dziedziczyć będzie, który od ciebie będzie pochodził. I poleciwszy Abramowi wyjść z namiotu, rzekł: spojrzyj na niebo i policz gwiazdy, jeśli zdołasz to uczynić. Potem dodał: tak liczne będzie twoje potomstwo. Abram uwierzył i Pan poczytał mu to za zasługę. Potem zaś rzekł do niego: ja jestem Pan, którym cię wywiódł z Ur Chaldejskiego, aby ci dać ten oto kraj na własność. A na to Abram: o Panie Boże, jak będę mógł się upewnić, że otrzymam go na własność? Wtedy Pan rzekł: wybierz dla mnie trzyletnią jałowicę, trzyletnią kozę i trzyletniego barana, a nadto synogarlicę i gołębicę. Wybrawszy to wszystko, Abram poprzerąbywał je wzdłuż na połowy i przerąbane części ułożył jedną naprzeciw drugiej. Ptaków nie porozcinał. Kiedy zaś do tego mięsa zaczęło zlatywać się ptactwo drapieżne, Abram je odpędzał. A gdy słońce chyliło się ku zachodowi, Abram zapadł w głęboki sen i opanowało go uczucie lęku, jak gdyby ogarnęła go wielka ciemność. A kiedy słońce zaszło i nastał mrok nieprzenikniony, ukazał się dym jakby wydobywający się z pieca i ogień niby gorejąca pochodnia i przesuwały się między tymi połowami zwierząt. Wtedy to właśnie Pan zawarł przymierze z Abramem, mówiąc: potomstwu twemu daję ten kraj, od rzeki egipskiej aż do rzeki wielkiej, rzeki Eufrat. Ten fragment Księgi Rodzaju zdradza religijne życie Abrama. Widzimy kontakt tego męża z Bogiem. I w początku jest niesamowity sposób Bożego przedstawiania się. Bóg mówi: ja jestem twoim obrońcą. Możemy sobie wyobrazić, że w ziemi obcej, w terenie nieznanym, Abram mógł się czuć niepewnie. Widzimy ten lęk, kiedy składa ofiarę Bogu. Jakieś takie wewnętrzne niepokoje, których nie do końca sobie uświadamia. Więc Bóg na początku, przedstawiając się, mówi: jestem twoim obrońcą.
Zobacz, Bóg nie jest agresorem. Bóg nie jest mściwym tyranem. Bóg jest twoim obrońcą. Tak Bóg się przedstawia. Wiemy, że my przez wiarę jesteśmy dziećmi Abrahama. Tym bardziej my powinniśmy z jakże większą mądrością już przyjąć to Boże przedstawienie się. Bóg mówi, jestem twoim wspomożycielem. Kimś, kto staje po twojej stronie, przy twoim boku. Biorę twoją stronę. Bronię cię. Potem następuje dialog, rozmowa, taka szczera i widzimy o wszystkim. O przyszłości, o rodzinie, o majątku, o perspektywie, o marzeniach. To jest niesamowite, że Abram w taki prosty, naturalny sposób ma tę relację z Bogiem ułożoną na takim głębokim, przyjacielskim poziomie. Kiedy może z Bogiem mówić właśnie o tym, co przeżywa, jak się czuje, czego pragnie. I widać, jak Bóg też odpowiada na to, jak go zaprasza, aby właśnie w tych najgłębszych pokładach swojej świadomości, swojego bytu, swojego człowieczeństwa rozpoznawał też Boże prowadzenie. I w tym właśnie najgłębszym spotkaniu Bóg objawia siebie Abramowi jako Bóg obietnicy. To jest coś niesamowitego, bo gdy przyjrzymy się, to można tak powiedzieć, że pierwszym obrazem, który Abram miał o Bogu, to jest Bóg, który się pokazuje, Bóg, który przemawia, Bóg, który nie milczy. I to było pierwsze doświadczenie. Bóg, który go wzywa, wyjdź. To było pierwsze takie przeświadczenie i takie pierwsze religijne przebudzenie Abrama. Ale drugie to jest właśnie tutaj. Bóg staje się Bogiem obietnicy. I tę obietnicę zawiera zarówno w takim bardzo rodzinnym wymiarze, obiecuje syna, spadkobiercę, ale równocześnie jest to obietnica w tym wymiarze społecznym. Dzisiaj z perspektywy czasu powiemy, jest to obietnica historii zbawienia, ponieważ od Abrahama Bóg zaczął ten proces taki szczegółowy, konkretny, aby zrealizować to, by on, ojciec wiary, stał się początkiem Bożego miłosierdzia dla całego świata.
I Abram jest wprowadzony w to doświadczenie obietnicy, w to potwierdzenie, w to przeżycie duchowe, w tę religijną działalność. I teraz losy Abrama splatają się na stałe z tym, co Bóg mówi i czego obiecuje. I te dwa doświadczenia, Boga mówiącego, Boga wzywającego i Boga obiecującego, te dwa doświadczenia splatają się z życiem, z doświadczeniem, z wiarą tego człowieka, którego poznajemy tutaj w Księdze Rodzaju. To jest też oczywiście dla nas zaproszenie, abyśmy obok tego, co Abram przeżył jako głos Boga, jako wezwanie, jako zaproszenie, przeżyli też to drugie doświadczenie. To, że Bóg jak ten płomień ognia i jak ten słup dymu przechadza się po obietnicach, które powoli, krok za krokiem realizuje, który chce, aby to przymierze zawarte z Abramem zostało zrealizowane również w tobie, ponieważ Bóg i dla mnie, i dla ciebie jest Bogiem obietnicy. Ponieważ z tej obietnicy rodzi się Mesjasz. Z tej obietnicy przychodzi Duch Święty. Z tej obietnicy powstała wspólnota Kościoła i z tej obietnicy będzie powtórne przyjście Zbawiciela. My jesteśmy dziećmi obietnicy. My jesteśmy dziećmi Abrama, my jesteśmy dziećmi Abrahama, ponieważ przyjmujemy te wszystkie obietnice, które Bóg jemu złożył. I dla nas na nowo, być może, a może po raz pierwszy, Bóg pojawi się jako Bóg obietnic, obietnicodawca, Bóg dotrzymujący słowa, Bóg pełen hojności, której symbolem są gwiazdy niebieskie. Proś dzisiaj, abyś odkrywał Boga na nowo. Może to będzie nieco inne imię Boga, może to będzie dzisiaj nieco inne określenie, inne doświadczenie, ale nie ma wątpliwości, że to doświadczenie Boga obietnicy jest także dla ciebie. Mogą być pewnie inne i oby były, oby to doświadczenie Boga było coraz bogatsze.